A co, Dawidek?
Nie wiem, bo już mi się to opierdoliło. Tutaj to wiem, ale następnym to nie wiem. Nie będę pamiętał, jak to było.
<laughs> No, skręcamy zbrojonko dzisiaj. Zbrojonko skręcamy. Falusy. Najpierw sobie dwa zewnętrzne narożniki najlepiej skręcić. Dobra, skręcamy dzisiaj zbrojenie na gotowo. Najpierw sobie skręcimy dwa zewnętrzne, czyli dwa na dole. Pociągu zbrojenia. Ja sobie skręcam zawsze nawet do strzemiona. To lepiej trzy. Dobra. Raz. Dwa. I, i przez strzemiono. I to strzemiono jeszcze ładnie z tyłu domyka baja. Kiedyś to się cztery strzemiona dawało z zewnątrz, te elki. Po zewnętrznych i w środkach i tyle. Się nie robiło takich rzeczy. A teraz już kurde, wiadomo jak to jest, nie? Czasy się zmieniają. Technologia idzie do przodu. Ludzie coraz mądrzejsi. O, bajeczka. No i ten pręt ma ciągłość teraz. A tak by nigdy nie miał.
Jeszcze tu mu chyba dam jednego. Najpierw skręcimy tu. Chudego nie robimy. Kierownik powiedział, że nie potrzeba. No to nie robimy, nie? Bo tu powinny być normalnie cztery, nie? Cztery winkle tylko zewnętrzne się dozbraja, nic więcej.
Zewnętrzny, nie?
Tak, o, tak jak masz i dno. Dobra, może być. Za mocno. Cofnij troszkę.
No, dobrze.
Troszkę cofnij. Nie, nie, cofnij, bo masz akurat przegięcie tam w tym miejscu. Cofnij ją. Dobra, bajeczka.
Tu sobie już od razu dołem pręty, nie? Tu masz dwa już.
No, no, dobrze.
Dwa razy możesz sklejać.
Wiesz, jak skręcić te, nie?
Nie wiem.
To tam se ustaw środkiem tubelkę, Dawid.
Tak.
Tam.
Co?
I se ustaw tubelkę wtedy, pnij do środka już.
Dobra.
Tak, nie tylko w środku. Tak na dole, nie? I tak u góry.
Ale w środek już.
No w środek, nie wkładasz.
No.
Jeden na dole, drugi u góry, nie przy pręcie, czyli tak.
No i tu też. Czyli cztery sztuki łącznie.
I, i tu tak samo, cztery, cztery.
Dawid.
No, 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 już idę, już idę.
A czemu ten pręt tu przestawił tak wysoko?
Ten, bo go tak wygięło tam. Mogę do czego wejść?
No to go tu dokręć, środkiem go dokręć. No się widzisz tu w środku.
No. Ale nie wiem, czy to coś da. Może.
No bo to trzeba ustawić przed tym. Tu skręcić go na końcówce.
Pod spód go włóż.
Musisz to ustawiać od razu sobie, bo potem ciężko podokręcać to.
No, chyba przesada coś tam?
Dobra, kręcim dalej. Co tu jest tam? Śmiech na sali. Chłopaki zaraz wszystko poskręcają, nie? Aha, tu miałem dokręcić. A co to, to, to za różnica, kto kręci? O kurde. Kombinacji alpejskiej, no jak nie wejdzie. Bo tu mamy... O, bajeczka. I ten pręt tu. Zawsze sobie, Dawid, te zew... Tu pasuje.
Dobra, pyk. Ja nie lubię robić tymi cęgami. Masakra. Pyk. No i tu będzie mieli już skręcone. Kurde, jest tych prętów, co masakra, to w betonie. Pyk. I lecimy tak samo z górą. Go dajemy do zewnątrz. Przypasować sobie u góry, bo to jest potem ciężko skręcić, czyli tak. Bajeczka.
A ci powiem, że te pręty narożnikowe, nie?
No.
Tak na moje to one chuja dają. Tu.
No jak?
No to idzie i tak w ciągłości, kurwa, tych prętów to chuj.
Nie idzie, bo to zawsze oni chcą tak. No oni.
Znaczy ten, ten narożnik tutaj robisz to co innego, ale ten jest kurwa chuj tam.
Pyk.
A tu to tylko po dwa?
Po cztery.
Tu?
Zewnętrzne wszystkie.
Dobrze skręciłem. Tu jeden, tu jeden. I tak samo.
Tak, i, i odwrotnie fajka w drugą stronę, nie?
No tak. Tu i tu, nie? Teraz tu i tu.
No i jest bajeczka. Pyk.
Pyk. Widzicie, jak to ciężko mogą dać. Ach. Lekko bliżej, ale jest to. Pyk. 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 A, to nie tu.
Tyle dajesz, trzeba skręcić, chuj.
Nie ma wyjścia.
Dobra, tam są dwa. Więcej tych gwintów jest?
Tam mam zrobione. Tam jeszcze narożnik z tyłu. No i jeden ten.
Dobra, to idę chyba ten narożnik sobie dokręcić.
Ja ci wiaderko podnoszę.
Nie, nie, Maryn. No dobra, dobra, tylko ja na razie potrzebuję ten. Pod stopę tu, wiesz?
Ja zapomniałem, że nie mogę przyjść, bo... A tam te długie, no.
Damy pięć, żeby... No my se skręcimy słupki. A.
Który skręcasz? A dobra.
Trochę za duże.
No idę narożnik duży wyjebać.
Pokręcone te stopy.
No.
No ale już są to są.
Już, bo nie ma te, ten. Dwa. Było tak.
Czekaj, tą środkową wywalę.
To się jakoś tam było.
O. Dobra.
Weszły w ogóle?
Jo, tak kurde troszkę mogło być mniejsze. Tak wiesz.
Dobrze. Trzeba było przy tego to wziąć jeszcze najwyżej.
Nie, a potem słupa i wtedy zapiram tymi, wiesz. Wbijam se pręty, nie? Żeby stało to.
To znaczy one były, one były ogólnie siedemdziesiątki całościowo, sześćdziesiątki było zbrojenie.
Ja wiem, wiem, mniejsze.
Aż. Idę zobaczyć jeszcze, gdzie to tam jest dokładnie ten.
Dawid, te winkle jak wkładasz, to tak się staraj to jakoś rozsądnie robić, nie?
No?
Bo to tak wkładasz, że po pięć centymetrów odstaje to wszystko.
No i ono zaraz zrobię z drugiego.
Musisz tak kumać to, jak to wkładasz, nie?
To zostawimy.
Te. Nieraz wystarczy przesunąć do pręta, nie? Tu i masz wtedy pa, takie to nic. Patrz jak ja mam tam wszystko. Wszystko, wszystko się styka praktycznie.
Jeden miał być podbity. Dwa.
Tu odetniemy. I to poobcinać.
Dobra, poustawiamy sobie teraz słupy. Muszę najpierw tego ustawić, bo już mam tam sznurki. A tu ładnie stoi, nie? Jakby stąd był Marian. Coś takiego, ale to musi iść tu bardziej. Ten stopa.
Pręty? Gdzie to miałem być?
Aha, na pręty.
A, B, G, P, T.
Ja gdzieś miałem dziem. Gdzieś miałem cęgi. Ale nie, nie ma tam gdzieś moich cęg, tych takich czerwonych cęg. Tu są, dobra. trzysta siedemdziesiąt dwa i pół, Marian. dwieście czterdzieści.
Idealnie musi być
Ja wiem, wiem, no. To będzie góra. Idź teraz tam do sznurka. Oj, nie tak.
Spawę szybko, jak w poniedziałek o ósmej będzie beton, to my nie zdążymy go pospawać. Będzie ciemno.
Co?
Zbrojenie do góry i cyk, cyk, cyk.
Nie, nie spawaj, tata.
Tak.
Nie, nie.
A jak będzie padać gorzej jak dziś?
Nie będzie padać. Jak nie będzie pogoda, to jutro się przyjedzie, jutro się...
Nigdy tego nie robili, ja nie wiem, po co my to robimy.
Nie chodzi o to, gdzie w, gdzie w takiej wodzie spawać. No co ty? Mówię ci, żeby czasem potem nie było w gazecie wszyscy. Nekrologii. Dziś jakieś kurwa zwarcie pójdzie po wodzie i wszyscy ino leżą. Nie ma szans dzisiaj. Strach w oczach. Marian, dotyka sznurka tu.
Nie, nie. Delikatnie.
Tak musisz to mniej więcej w powietrzu, tak jakoś wiesz.
Tak, no tak żeby było.
Żeby go nie wypychać, nie? trzysta siedemdziesiąt dwa i pół. To trzeba przesunąć. Z trzy centy gdzieś tu. Puść.
Jest.
No tak mi coś tu nie pasowało.
Bo nie wiadomo, czy pion masz na prętach.
Ale mnie nie, nie interesuje na razie pion, bo ja sobie to ustawię.
To było na środku zrobione.
Tu nie pasuje na pewno środek.
Proponujesz tam pręty wbić i wtedy zmierzyć od, do, od dołu.
Ale to mnie dół nie interesuje, co mnie dół. Trochę przesadziłem. Masz tak mniej więcej? Bo ja tak na razie chcę tylko tu na tej wysokości. To mniej więcej, żeby... Dobra, tak. No dobra, siemanko. Dzisiaj będziemy spawali bandówkę. Bandówkę plus wszystkie. Plus wszystkie narożniki.
Dobra, pięknie. No, także musimy wszystko teraz tu zespawać. Tylko... Dobra, że tu przyspawamy ładnie. Tu troszkę problem, ale tu zrobimy inaczej. Tu przyspawamy. Tu i tu. Dobra. No, przyspawamy bandówkę. I wszystkie narożniki zespawamy ze sobą. Żeby było... Żeby działało uziemnienie. Dobra, idziemy po sprzęt. Idziemy po sprzęt, spawareczka. To jest migomat na drut samosłonowy. Mix sto czterdzieści pięć. Kiedyś sobie kupiłem i fajna zabawka. No i jakie te warunki, kurde. Ojejku. Okej, wpadło. Już trudno. Chodzi, chodzi, no dobra. To odezwę się, jak pospałem. No dobra, mamy obspawane. Wszystkie narożniki. Ten. Na dole. U góry. To też połączone. Bandówka z czterech stron przyspawana. Tak się powinno nie. No jo. Tutaj pac nie mamy. Trzeba wrócić jeszcze tamto pospawać, patrz, zapomniałem. To. Wszystko zespawane. Dobra, jeszcze raz muszę się cofnąć tamto, kurczę, bym zapomniał. I tu też. Ten narożnik, ten. Tamten i ten. Wszystkie obspawane, dobra. Cofnę się, dospawam i wtedy dobrze.